Pozwolę sobie na, na taką oto moją przepowiednię, że do drugiej tury przejdą Andrzej Duda i, i Krzysztof Bosak. A oto uzasadnienie dla mojego stanowiska. Przypomnę materiały, które już Państwu prezentowałem, to znaczy dwa tweety Krzysztofa Bosaka i jedną jego wypowiedź. To jest czerwiec dwa tysiące dziewiętnastego roku. Bosak pisze tak. W świetle prawa międzynarodowego Polska jest stroną deklaracji terezińskiej, w której Polska sama zobowiązała się do zadośćuczynienia za mienie żydowskie. I aktualny rząd nie wypowiedział tej konwencji, ani nie wystosował żadnej noty dyplomatycznej, że Polska nie jest stroną tego. Następny tweet to jest styczeń dwa tysiące dwudziestego roku. Bosak. Rząd PiS powinien zgodnie z prawem międzynarodowym, nie podaje tego prawa, i zwyczajami wydać notę dyplomatyczną, że Polska nie uznaje tej deklaracji z konferencji terezińskiej milcząco przyjętej przez rząd P O. A w tak zwanym międzyczasie, w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku, Bosak powiedział tak dla Radia Wnet.
I teraz już dwa tematy ostatnie. Co państwo zrobią w związku z ustawą cztery cztery siedem, bo to był też element, który, który państwo najbardziej podnosili w polskiej polityce.
W tej chwili trwa zbiórka podpisów pod projektem. Pamiętamy, że PiS zabił projekt, który był już wprowadzony w sprawie kontr cztery cztery siedem, więc trwa zbiórka po, przez Stowarzyszenie Marsz Niepodległości organizowana i Roty Niepodległości w tej sprawie. My ten projekt popieramy. Oczywiście, jeżeli będziemy mieli piętnastu posłów lub mniej, ale znajdziemy takich, którzy zechcą podpisać nasz projekt w tej sprawie, to wprowadzimy jako projekt poselski i zobaczymy, czy PiS po raz kolejny będzie głosował przeciw. Spodziewam się, że tak, bo PiS stoi na stanowisku, że taki projekt jest zupełnie niepotrzebny, a tematu nie ma, bo, bo już pan Jarosław Kaczyński powiedział, że, że tematu nie ma. No, no, dla nich, no, oni by chcieli, żeby ten temat nie istniał, natomiast ten temat wróci. To jest oczywiste, bo to wynika jasno z wypowiedzi liderów organizacji żydowskich ze Stanów Zjednoczonych. Dlatego my uważamy, że polityka chowania głowy w piasek nie prowadzi donikąd. To jest nie, niedobre, jeżeli budujemy dobre, tak zwane dobre relacje polsko-żydowskie poprzez unikanie trudnych tematów, gdzie oczekiwania drugiej strony są bardzo rozbudzone. Moim zdaniem wizyty prezydenta Dudy w Stanach Zjednoczonych, kiedy on milczy na ten temat, wizyty prezydenta, premiera Morawieckiego, kiedy milczy na ten temat w Stanach Zjednoczonych i spotkania ze środowiskami żydowskimi są odbierane po tamtej stronie jako zapowiedź jakiejś formy realizacji tych oczekiwań. Natomiast to, co my powinniśmy zrobić, to opublikować notę dyplomatyczną wypowiadającą z polskiej strony deklarację terezińską, która jest podstawą na poziomie międzynarodowym do formułowania wobec Polski roszczeń. I PiS przez cztery lata tego nie zrobił, a dokładnie przez te cztery lata, kiedy PiS rządził, ta deklaracja terezińska milcząco przyjęta przez rząd Platformy Obywatelskiej, ona się uprawomocniła, bo jest taka zasada w polityce międzynarodowej, że po dziesięciu latach milczenia ze strony państwa,
Który jest sygnatariuszem?
nie jest sygnatariuszem, ale które uczestniczyło w konferencji, gdzie deklaracja była ogłoszona, bo to była deklaracja ogłoszona, tak, z automatu staje się stroną.
To z automatu staje się sygnatariuszem, tak?
No i
No więc proszę Państwa, ta wypowiedź jest skandaliczna. Ciekaw jestem, czy któryś z ponad czterdziestu państw, które uczestniczyły w konferencji terezińskiej w dwa tysiące dziewiątym roku zachowało się, jak mówił tutaj Bosak, to znaczy, czy złożyło notę dyplomatyczną, chce nas wciągnąć w dyskusję, chce nas Bosak wciągnąć w spór z Żydami, z roszczeniowo wobec Polski usposobionymi. Natomiast co najważniejsze, to jeśli brać pod uwagę kwoty, o których się mówi, których mają żądać od nas Żydzi, one się ciągle zmieniają od, od trzydziestu po sześćdziesiąt pięć do końca, to ten ostatni wariant ponad trzystu miliardów, to on nas tą wypowiedzią, gdyby został prezydentem, Krzysztof Bosak oddaje w łapy żydostwa. To jest koniec państwa polskiego. trzysta miliardów yy, dolarów, ponad bilion złotych. Po takiej wypowiedzi Krzysztof Bosak moim zdaniem powinien być objęty ostracyzmem, powinien być bojkotowany. Tymczasem został kandydatem Konfederacji na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej w okolicznościach, o których mówiła pani Ewa Rzeuska, co prezentowałem w jednym z moich poprzednich materiałów, to znaczy była dyscyplina partyjna. Konfederacja nakazała swoim członkom wybierać w prawyborach, głosować w prawyborach na Krzysztofa Bosaka. Krzysztof Bosak jest promowany przez media pisowskie, co akurat nie dziwi, bo PiS mówi, będziemy musieli płacić. Pamiętacie Państwo, prezentowałem materiały, Jaki, Macierewicz mówili, że Polska podpisała deklarację terezińską. To jest oczywiście totalną bzdurą. Takie stanowisko jest PiSowi bardzo na rękę. Promują w T V P S A, był w ostatni piątek, o ile, o ile dobrze pamiętam, i skomentował to w taki sposób, dziękując dziennikarce T V P, która go zaprosiła, że umożliwiają po raz pierwszy wystąpienie w programie. Gość powinien być bojkotowany przez każdego patriotę. Tymczasem oczywiście reklamę robi mu też Fakt, tak, Bosak szykuje się do ślubu. Później była też, o ile pamiętam, sesja zdjęciowa z jego ślubu. Proszę Państwa, dlaczego twierdzę, że Bosak przejdzie do drugiej tury? Ano dlatego, że po zapoznaniu się z tymi dwoma tomami Douglasa Leada Strategii Syjonu, nie wyobrażam sobie, poznawszy metody, jakimi przez stu, przez tysiąclecia posługują się Żydzi, żeby osiągnąć swoje cele, nie skorzystali z tej doskonałej okazji, którą im dał Bosak tą jego wypowiedzią na ograbienie nas, bo to myślę będzie najbardziej właściwe, najbardziej adekwatne słowo do tego, co chcą z nami zrobić. Zatem twierdzę, że może się stać, że do drugiej tury przejdą Duda z Bosakiem.